O badaniu klinicznym dowiedziałem się od lekarza prowadzącego. Właściwie to był taki czas po przeszczepie szpiku i, i, i ta informacja naprawdę wzbudziła dużo nadziei i zaciekawienia. Postanowiłem wziąć udział w badaniu klinicznym z, przede wszystkim z takiej wiary w naukę, w medycynę. Ktoś kiedyś powiedział, że właściwie rozwój medycyny w obszarze mojej choroby trochę wyprzedza samą chorobę, więc to, to było zdanie, które gdzieś tak utkwiło mi mocno w głowie. No i jak się dowiedziałem o tym badaniu klinicznym, to postanowiłem może nie tyle zaryzykować, bo to jest takie <laughs> niedobre słowo, ale spróbować właśnie tej możliwości, tej opcji, nie? Z takim pewnym zaufaniem do nauki, które zawsze miałem, bo wiadomo, są dzisiaj czasy, gdzie naukę się kwestionuje, nie? Zwłaszcza naukę w obszarze dziedzin medycznych. Badanie kliniczne, w którym uczestniczyłem, dotyczyło nowego lekarstwa, Elranatamab. Jest to lekarstwo, które testowane jest w odniesieniu do choroby, na którą zapadłem, do szpiczaka mnogiego. Było to badanie, które powiązane było z całą, można powiedzieć, regularną procedurą, czyli regularne wizyty, najpierw pobyt w szpitalu przy podaniu lekarstwa, regularne wizyty, konsultacje lekarskie, ale także obserwacja swojego organizmu, co się dzieje po podaniu lekarstwa. Na pewno każde lekarstwo ma jakieś skutki uboczne i tu jest ważne bardzo konsultacje lekars- lekarskie, a przede wszystkim słuchanie lekarza prowadzącego i stosowanie się do jego zaleceń, czyli dbanie to, o tę odporność, o higieniczny tryb życia, o nieobjadanie się, o odpowiednią dietę, to wszystko jest cały proces. Czy on był męczący? Nie. Dla mnie nie był męczący. Można powiedzieć, że te, te zorganizowanie i, i, i ten cały proces powodował u mnie taki większy, większy spokój i, i, i nie czułem jakiś z tego dyskomfortu. Te badania najpierw były, odbywały się co tydzień, potem co dwa tygodnie, więc wygospodarowanie sobie czasu na przyjazd to nie, nie było nic trudnego. Poza tym w czasie tych badań uczestniczyłem w kontaktach z innymi pacjentami, czyli ten cały aspekt społeczny tych badań jest też również bardzo ważny. Nie? Stworzyła się pewna grupa i wspólnota ludzi, którzy mm, mogliśmy razem też konsultować swój stan psychiczny, nie? I, i fizyczny. Badania były powiązane z, z wypełnianiem różnego testów. E, można powiedzieć, niektóre testy nie, nie tylko dotyczyły samopoczucia, Takiego fizycznego, ale także psychicznego, czyli w czasie tych badań bada, badano mój stan psychiczny, czy nie mam jakiejś tendencji do, do depresji, czy, czy jakie jest moje samopoczucie. To było dla mnie bardzo ciekawe i innowatorskie w czasie tych badań. Moim obowiązkiem było przede wszystkim regularnie i w sposób zdyscyplinowany uczestniczyć w badaniach klinicznych, czyli przestrzegać terminów zjazdów na, na konkretne badanie, stosować się do zaleceń lekarza i tutaj podkreślam, bardzo dobry kontakt był z lekarzem prowadzącym. Każdy z nas ma lekarza prowadzącego, więc, więc to jest bardzo cenne, nie? Każde badanie zawsze jest poprzedzone kontaktem z lekarzem, rozmową, badaniem, też możliwość sondowania aktualnego stanu zdrowia przez dokładne badania kliniczne z krwi i, i to, to wszystko tworzyło taki jakby cały harmonogram, w który człowiek wszedł. Przystępując do badań klinicznych, czułem nadzieję, ale z drugiej strony nie miałem jakiejś większej obawy. Natomiast troszeczkę bałem się, że lekarstwo może nie zadziałać, że, jest, że akurat mój e, szpiczak będzie lekooporny w tym akurat kontekście tego lekarstwa. Najtrudniejsze dla mnie w tym badaniu klinicznym, poza taką obawą, że lekarstwo może nie zadziałać, było także ten początek y, przyjmowania lekarstwa, czyli takie objawy początkowe, czyli gorączka, stan grypowy. To było powiązane też z pobytem w szpitalu. To lekarstwo podawane było w bezpiecznych warunkach szpitalnych. Ten początek był taki, można powiedzieć, grypowy, więc no ale potem, jak organizm się dość szybko zaczął przyzwyczaić do tego lekarstwa, to właściwie mm, można powiedzieć, że nie czułem większych skutków takich fizycznych. Moja aktywność fizyczna nie uległa zmianie. Największe korzyści z badań klinicznych ym, dla mnie mieszczą się w czterech sferach. Tak sobie to podzieliłem. Pierwsza sfera to sfera fizyczna, sfera zdrowia, sfera samopoczucia takiego fizycznego. Druga sfera to jest sfera społeczna, możliwość uczestniczenia w życiu społecznym, w, w kontaktach ze znajomymi, w urlopach, które właściwie ten harmonogram urlopowy nie zakłócił się, w sferze rodzinnej. No i wreszcie w sferze zawodowej. Właściwie dzięki leczeniu jakby choroba nie za bardzo mi przeszkadza w życiu zawodowym. Nadal jestem aktywnym zawodowo. Nawet można powiedzieć, że moja aktywność zawodowa wzrosła.
Czy to dzięki leczeniu? W jakimś stopniu i to dużym tak. To jest takie chyba najbardziej trudne i abstrakcyjne pytanie. Co znaczy być pacjentem jutra? To chyba znaczy mieć nadzieję, bo to jest najważniejsze w naszej chorobie, posiadanie nadziei. I, i, i ta terapia umożliwia mm, posiadanie nadziei i wzrost tej nadziei.